Siemka, ja jestem Damian, a wy jesteście na kanale wbusiee, w którym wraz z Oliwką, której akurat dzisiaj ze mną nie ma, budujemy kampera w naszym busie. Dzisiaj jest poniedziałek, a poprzedniego vloga skończyliśmy nagrywać raptem 2 dni temu, w sobotę. Mieliśmy sobie teraz zrobić krótką przerwę, bo wyjeżdżamy z znajomymi w góry, ale sytuacja tak się potoczyła, że musiałem dzisiaj przyjechać i muszę zbudować łóżko. Wcześniej między nadkolami rozkładaliśmy sobie materac o szerokości 1,20 m i mieliśmy gdzie spać. Teraz przez to, że jest stelaż, nawet nie mamy miejsca, gdzie ten materac rozłożyć, dlatego musimy zrobić łóżko już wysuwane z całą konstrukcją, żeby po prostu było gdzie ten materac położyć. Ale to nie wszystko na dzisiaj. Mamy dwie dodatkowe rzeczy, dwie paczki, które mi dzisiaj przyszły i zaraz je otworzymy. Pierwszą rzeczą jest nasz turystyczny kibelek, który zaraz otworzę. Kupiliśmy go dlatego, bo chcemy, żeby on docelowo był pod naszym łóżkiem. Niby znaliśmy jego wymiary i wiedzieliśmy, ile miejsca trzeba na niego zostawić, ale nie chcieliśmy popełnić jakiejś gafy, że skończymy wszystko, a potem się okaże, że nigdzie nam się kibelek nie zmieści. Dlatego zaraz go otworzę i sprawdzimy, czy pasuje. Kolejną rzeczą, którą nam dzisiaj przyszła, jest nasze okno. Karton strasznie zmógł, bo kurier zostawił na podwórku, a strasznie lało, ale mam nadzieję, że wszystko jest z nim ok i nie będzie żadnej nieprzyjemnej sytuacji. Otwieramy. Jest w całości, nigdzie w trasie nie pękło, bo o to się bałem, pan przekładał nam przez bramę, dlatego też wolałem się upewnić, czy na pewno jest całe. Może popełniłem trochę błąd, że już teraz otworzyłem, bo jeszcze na pewno teraz nie będziemy go montować, ale ten karton i tak był taki cały zamoczony i rozmoknięty, więc zaraz je gdzieś tutaj w garażu postawię, zabezpieczę, żeby nic się z nim nie stało. Zobaczcie, jakie to okno jest wielkie. Będzie w tym miejscu na szerokość całej naszej kuchni. A i jeszcze jedno, nasze okno jest 900 na 500 mm. Biorę się za sprzątanie. No i kolejna rzecz, którą dzisiaj kupiłem, to są deski, z których będzie zbudowana górna część naszego łóżka. Kupiłem takie naprawdę porządne i grube te deski. Nie wiem czy trochę nie przesadziłem, czy to z wagą za bardzo nie poszalałem. To są kantówki 19 na 80, więc one naprawdę są spore, mają 2 metry długości, będę je zaraz docinał. No ale przynajmniej będzie stabilnie chyba. Nie wiem, w ogóle muszę jakoś, jak wrócimy z naszych wyjazdów, pojechać samochodem na złom i sprawdzić, ile waży, bo w sumie się tym nie interesowałem, a myślę, mamy dosyć sporo drewna w naszym busie i żeby się zaraz nie okazało, że będziemy musieli go odchudzać.
Dobra, pierwszą rzecz, którą zrobię, to rozpakowanie kibelka i zobaczę, czy on nam się w ogóle tutaj mieści. No słuchajcie, jest idealnie. Będzie dokładnie w tym miejscu, dlatego też w tym miejscu jest kantówka i w tym dokładnie są dwie, bo chcieliśmy, że tutaj sobie sklejką budujemy i to będzie takie idealne miejsce na nasz kibelek. Myślę, że całkiem spoko to zostało rozkminione i to będzie dobre miejsce. Nawet trochę w sumie jest za dużo tego miejsca. Fajnie jakby on był tak na styk, ale coś jeszcze wymyślimy. Myślałem, żeby w ogóle w całym jakby naszym tutaj tym garażu, wszystkich tych półkach pod łóżkiem przykleić taką matę ala antypoślizgową, żeby to się wszystko fajnie trzymało. Myślę, że to całkiem spoko. Całkiem wygodne. Właśnie się okazało, że jutro rano będę miał trochę więcej czasu niż myślałem, dlatego zanim zabiorę się łóżko, chciałbym skończyć tą ścianę. Ona jest już cała ocieplona, sklejka jest prawie, prawie idealnie docięta, dlatego dotnę piankę i wniosę sklejkę, zobaczę, co tam trzeba poprawić, dotnę ją i już ją zamontuję i po prostu będzie z głowy. Siemka, witam już kolejnego dnia. Nic wczoraj już nie nagrywałem, bo zastała mnie w sumie noc, jeszcze sąsiadka na mnie o 21 krzyczała, że mam już nie piłować, więc ogarnąłem jakieś takie dosyć ciche rzeczy i po prostu poszedłem spać. Dzisiaj od rana już pracuję. Pomalowałem ścianę, robię łóżko, już Wam pokazuję wszystko, co zrobiłem. Pierwsza sprawa jest taka, że przyczepiłem już kilka desek naszego łóżka. Już Wam pokazuję mniej więcej, jak to robię, bo nasze łóżko będzie wysuwane, to Wam jeszcze potem pokażę, ale teraz muszę po prostu przyczepić co drugą deskę. Więc po prostu mam taki myk, że zrobiłem sobie taki centymetrowa kantówka, po prostu robi mi za odstępy. I tak, jeżeli mam przyczepić, mam powiedzmy pierwszą, jest odstęp, odstęp, po środku wsadzam deskę, dojeżdżam kolejną deską, przywiercam i robię tak dalej, tak? Dlatego teraz nie wiem, czy to chyba widzicie. Mamy po prostu co drugą deskę. Robię tak do momentu, gdzie będzie się kończyło nasze łóżko, a potem zabieram się za te deski, które będą pomiędzy i one będą wysuwane od drugiej strony. To już pewnie Wam pokażę trochę dokładnie, jak chcę to zrobić, bo może kogoś to po prostu interesować. Ja na chwilę zostawiam łóżko. Mam już gotową i wyschła mi już sklejka na ścianę. Chcę już teraz wrzucić, bo myślę, że potem jak już zrobię całe łóżko, po prostu będzie mi ciężej się tutaj z tą sklejką wpakować. Także ja idę po sklejkę, zaraz wracam.
Dobra, słuchajcie, kolejna rzecz zrobiona. Jest to front naszego wysuwanego łóżka. Zrobiłem coś takiego z kantówek. I teraz tak, to wchodzi idealnie w to miejsce. Są tutaj trzy nogi. I teraz tak, mamy te deski, które się będą wysuwały. One będą przyczepione do tego. Tak samo z tej strony. Tak. I potem wysuwając całe to, będą się wysuwały te deski z tych miejsc. Jest to bardzo prosta konstrukcja, ale już widziałem na YouTubie i na Instagramie dużo osób tak robi i to się sprawdza, więc myślę, że będzie całkiem w porządku. Łóżko prawie skończone. Wszystkie deski są już przykręcone. Jest już gdzie usiąść w busie. Zastanawialiśmy się, jak z wysokością, jak ja tutaj będę miał miejsce na głowę. Co prawda tutaj dojdzie jeszcze materac, więc będę siedział trochę wyżej, ale myślę, że i tak nie powinno być problemu, żebym mógł wygodnie sobie tutaj siedzieć. A jeżeli nie, to nie wiem, to będziemy coś kombinować. Wyszło bardzo fajnie. Te deski są bardzo grube i bardzo ciężkie, tak jak chyba już wspominałem, ale myślę, że będzie po prostu fajnie i stabilnie. Mechanizm wysuwania tego łóżka też jest już praktycznie skończony. Mogę wam pokazać. Aktualnie rozsuwa się na jakieś pewnie 2,5 metra. A początkowo łóżko, tamta kanapa miała być na długość jakby metra, ale stwierdziliśmy, że nie chcemy, żeby nam nadkola wystawały, więc sobie wyciągniemy trochę bardziej to łóżko. Ma aktualnie tam chyba z metr 20. No więc teraz łóżko się rozsuwa gdzieś na jakieś 2,40. No ale nam oczywiście nie jest takie długie łóżko potrzebne, więc będzie blokada, żeby ona się wysuwała tam do maksymalnie 2 metry 2, 2,05, coś takiego. No i tak to działa, wysuwa się, wszystko jest spoko.
Jedyna rzecz, która mi teraz jeszcze została do zrobienia, to porobienie właśnie te blokady, żeby się za bardzo nie wysuwało i żeby te deski się nie ruszały nam z drugiej strony. Bo zobacz, teraz jakby nawet chciał schować, to to łóżko będzie zahaczało tak naprawdę o wszystkie, bo o wszystkie kantówki, bo te deski są teraz, można powiedzieć, luźne, one są tylko przyczepione w tym jednym miejscu. No i trzeba to poblokować, żeby to się nie ruszało. Słuchajcie, doszła kolejna listewka tutaj na końcu, która trzyma nam te deski wysuwające się razem. Tym samym blokuje się na kantówce rozsuwanie łóżka, że już nie rozsunie się na 2,5 metra. Aktualnie rozsuwa się na 1,90 m. Początkowo myślałem, żeby rozsuwało się na 2, ale w sumie może i 1,90 m starczy. Jeżeli by nie wystarczyło, to po prostu tamtą kantówkę będę musiał przykręcić w innym miejscu. Więc to nie będzie duża sprawa. No ale już się tutaj kładłem. Może bez materaca nie jest to najwygodniejsze, ale się mieszczę. Nawet mogę jeszcze dać. I mieszczę się cały elegancko. Mogę iść spać. To już koniec prac na dziś. Przez te 2 dni udało mi się skończyć ścianę, udało mi się zrobić łóżko. Jeszcze nie jest skończone, jeszcze brakuje kilka rzeczy, które są potrzebne, żeby tam się nie wysuwały i tak dalej. Jeszcze kilka listewek będę musiał po prostu dorobić, ale już muszę uciekać. Posprzątałem i co? I łóżko jest na tyle gotowe, że możemy spokojnie na nim spać. Jeszcze nie mamy materaca, który on tutaj docelowo będzie, więc po prostu wysuniemy sobie to łóżko, położymy na niego dmuchany materac i tak będziemy spali. Tak musimy po prostu zrobić, bo innego wyjścia nie mamy. I co? Ja już uciekam. Teraz czeka nas bardzo intensywny tydzień, bo już dzisiaj w nocy jedziemy w góry. Dzisiaj jest wtorek, jedziemy w góry, wracamy z piątku na sobotę w nocy, a już w sobotę meldujemy się na Helu. Także bardzo intensywny tydzień, także nic nie będziemy teraz robić w busie, może uda się coś z naszych podróży nagrać, to wam pokażemy, jak nam się tutaj spało. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy po tygodniowej przerwie od pracy przy busie. Byliśmy w górach, to co przed chwilą widzieliście. Ja byłem też na weekend w chałupach. Spałem już na naszym nowym łóżku, było naprawdę wygodnie. Co prawda to był dopiero materac dmuchany taki nasz z namiotu, ale było naprawdę w porządku. Już się nie możemy doczekać, aż kupimy taki materac, który będzie tutaj na stałe i zobaczymy, jak się mieszka. Mieliśmy dzisiaj... Co mieliśmy dzisiaj?
Mieliśmy dzisiaj zakładać okno, ale leje cały dzień, więc na chwilę przestało, ale ogólnie leje cały dzień tak, że w ogóle dramat jest, więc tego nie będziemy robić i będziemy robić.
No teraz na chwilę przestało, ale... Że ostatnio jak montowałem ścianę, zapomniałem dać pod spód Alufox. Dopiero teraz na wyjeździe to ogarnąłem, więc musimy odkręcić tą ścianę i założyć Alufox, żeby ściana była już na gotowo, żeby nie trzeba było jej ściągać. I kolejna rzecz, którą chciałbym zrobić, to jest zrobienie stelaża naszej szafy. Dlatego, że trochę nas to hamuje, bo chcę dorobić takie dodatkowe wzmocnienie i łóżka tej belki, tylko jeszcze nie wiem, w którym miejscu będą te kantówki. Ta sama sytuacja jest przy naszym pawlaczu, że tam jeszcze planujemy zrobić kilka kantówek, które będą wzmacniały ten pawlacz do sufitu, ale nie wiemy, w którym miejscu zrobić te kantówki, bo nie wiemy, w którym dokładnie miejscu będzie nasza szafa. Dlatego to jest taka rzecz, która trochę nas hamuje, ale żeby zrobić to, trzeba najpierw poprawić ścianę. Więc zabieramy się za pracę, coś tam wam na pewno pokażemy.
Dobra, pierwsza rzecz na dzisiaj zrobiona. Alufox pod ścianą już jest zamontowany. Teraz Oliwka wzięła mamuta i będzie ocieplała do końca nasz pawlacz, a ja się biorę za stelaż naszej szafy. Najpierw muszę rozkminić, jak to w ogóle zrobić, więc pewnie chwilę czasu stracę na rozkminić. Poprzedni filmik zakończyłem mówiąc, że będzie dużo rozkminienia i było. Co zrobiliśmy?
Bardzo dużo rozkminialiśmy. Bardzo dużo. Rozkminialiśmy, jak zrobić stelaż pod szafę. No i po długim, długim czasie wymyśliliśmy, w końcu ustaliliśmy kąt prosty, żeby to było jakby na równi, to wszystko. No i chyba się udało w końcu.
Chyba się udało. No, mam wrażenie, że w robieniu tego busa najwięcej rozkminiania nam schodzi na zrobienie czegoś, żeby było prosto, żeby to był kąt prosty. Tak samo jak pamiętam, jak robiliśmy sufit, dużo nam zeszło, żeby wyznaczyć środkową błazerię. Tak samo tutaj, no nie mieliśmy zupełnie od czego wyznaczyć tego kąta prostego. Ani tak na początku przyczepiliśmy tą listwę na ziemi, zrobiliśmy sobie ołówkiem kreskę odmierzając od ściany i było w porządku i to jeszcze poszło w miarę łatwo, ale potem, żeby górną listwę zrobić prosto i żeby zrobić pod kątem prostym tą kantówkę, to był naprawdę problem. Zrobiliśmy to w ten sposób, że mierzyliśmy takim kątownikiem, czy kantówką? Nie, kątownikiem. Kątownikiem, czy to jest proste, ekierką, o czymś takim, nazwijcie to jak chcecie.
Kierką.
No i wyszło nam, że jest proste. No i na oko też wydaje się, że jest proste, więc mamy nadzieję, że jest git.
Kątownik to się nazywa.
Kątownik, dobrze, niech będzie, że kątownik. Więc tak naprawdę już koniec prac na dziś, zaraz sprzątamy. Idziemy na meczyk. Tak, Oliwka, idziemy na meczyk?
Nie, ja jadę do domu. <laughs>
Ja idę na meczyk, dzisiaj gra Legia w Lidze Mistrzów, więc trzeba obejrzeć. Więc skończ.
Jak będziesz tak mówił, to narobisz sobie wrogów w innych miastach. Nie, nie polecam.
Mistrz jest tylko jeden. Także co, następnym razem mam nadzieję, że będzie dobra pogoda i zrobimy w końcu okno, żebyśmy mieli tu trochę więcej przestrzeni. Także co, żegnamy się na dzisiaj. Do zobaczenia.